Widzowie, jak co dzień wchodzę sobie na tą gierkę i
Zgadnijcie, co się dzieje.
Jakiś głupi, głupi skin mi się zepsuł.
Bo miałem takiego fajnego,
koza, pewnie wam wkleję.
Ale był taki ładny
Colt galaktyczny. I mi się tak popsuł
on.
No, to jest dziwne w ogóle. Wydałem
na tego skina
z gdzieś z 300 Robux.
A tu nagle mi,
wiecie, co się dzieje? Psuje mi się, jestem jakimś
ludkiem bez głowy.
Nie wiem, co się dzieje w tej grze.
Nie da się mieć innego skina niż
takie kwadratowce lub nie tylko, ale
Pozdrawiam was wszystkich.
To mój pierwszy filmik na tej grze, więc
A, no nie no, spadłem.
No.
Kończymy ten filmik za
3, 2, 1.
Pa!